Zamówiłam już jakiś czas temu i przyszła do mnie wreszcie paczuszka z Portal Games. W ogóle śliczne pudełeczko, szanuję. Uśmiechnęłam się, jak je zobaczyłam. Niektórzy z Was pewnie się domyślają, co tam jest. Ale dla wszystkich innych niespodzianka, proszę bardzo. Mass Effect gra planszowa. Bardzo czekałam. W ogóle piękna okładka, nareszcie jest pani Shepard z przodu, czyli coś dla mnie. Bardzo mi się w ogóle podoba ta grafika. Ok, tutaj mniejsze takie pudełeczko w przedsprzedaży, w rozszerzonej wersji to były dodatkowe figurki. Także zaraz sobie to wszystko rozpakujemy i zobaczymy. Dzisiaj tylko rozpakowanie, obiecuję, że jak ogram od A do Z, to będzie też recenzja. Z tego co zrozumiałam, tutaj jest e, parę scenariuszy, przechodzimy tak jakby kampanię. Także po ukończeniu wszystkiego dam znać. No i okej, otwieramy. Mam nadzieję, że to dobrze widzicie, bo dzisiaj trochę inne ustawienie kamery, ale po prostu to pudło jest tak duże, że nie dało rady inaczej. Księga misji, czyli rozumiem, że tutaj e, będziemy po prostu przechodzić kolejne misje. Jest plansza, są po boku jakieś zadania, także super, bardzo ładnie to wygląda. Tylko niestety cały papier jest śliski i odbija światło. Ja za takim papierem akurat nie przepadam, bo mi się odbija właśnie i nic nie widzę. Ale sama jakość druku wygląda super. Mamy tutaj jakieś hasełka od Jokera, widzę. Jakieś instrukcje, no bardzo to fajnie wygląda. Papier też jest dość gruby. Księga opowieści, czyli tutaj mamy paragrafy, także misja będzie nas najprawdopodobniej odsyłać czasami do konkretnego paragrafu. Ja lubię też gry paragrafowe, także to też jest coś dla mnie. Mam nadzieję, że teksty będą fajnie napisane, bo to wiecie, jak zrobili to źle, no to, to nie będzie przyjemności z czytania. Ale bądźmy dobrej myśli. Instrukcja. Instrukcja jest naprawdę mocarna. No, spora jest. Oj, spora jest. Ten papier też jest gruby, więc to no nie jest tak, że jest mnóstwo stron, ale no mimo wszystko troszkę czytania będzie. Tutaj już widzę, mamy mapę kampanii. Jakby ja to widzę pierwszy raz, starałam się nie spoilerować sobie za bardzo z internetu, więc w sumie nie wiem, co wyciągam. A tutaj rozumiem, mamy karty naszych kompanionów, na przykład Tali. Gdzie jest mój ulubieniec? To znaczy Wrexa oczywiście też kocham, ale Kai jest Garrus. Gdzie jest mój husbando? O, proszę bardzo, jest piękny. Wygląd z trzeciej części, czyli już po zdjęciu opatrunku. O, zacny, proszę bardzo. Okej, są żetoniki, powiem wam, nie nagrałam tego, ale ja już sobie je, że tak ujmę, wyklikałam i wyklikiwało się je super. Ja bym to zawodowo mogła robić tak cały dzień, tak pyk, pyk. Zaje fajne. Folijka. E, no na szczęście to widać, bo nie byłam pewna, w podglądzie aparatu nie było, że jest tam wytłoczony znak przymierza, także szacuneczek.
O, mnóstwo folijek. No. Będzie, będzie gdzie wkładać żetony, ale powiem wam, że jak zaczęłam segregować te żetony, to w sumie nie wiem, które z czym wkładać i tak poleciało wszystko do różnych woreczków i później będę się tym zajmować, jak przeczytam instrukcję. Ścieralny mazaczek. Czyli rozumiem, że gra chce, żebyśmy y, gdzieś tam coś zaznaczali na tym śliskim papierze, czyli pewnie na księdze, na księga misji, tak dobrze mówię. Ogólnie chyba nie zamierzam tego robić, bo po prostu sobie oznaczę tą taśmą malarską, ale mazaczek, żeby być w klimacie, mógłby być niebieski, nie? A jest czarny, to tak trochę odstaje. Kosteczki, no powiem, sporo ich. Fajne są takie śliskie i one są jeszcze wyżłobione, więc ten kolor nie będzie z nich schodził, bo ten kolor sobie bezpiecznie, wiecie, w zagłębieniu spoczywa, bardzo fajne. Takie coś przedłuża trwałość, jakby, jakby ktoś nie wiedział, bo tak to palcami byśmy wytarli tą farbę. Malutkie, e, przejrzyste znaczniki, to chyba zna każdy, kto grał kiedykolwiek w jakąś planszówkę, często dodają te kwadraciki. Jakieś karty, aha, karty zagrożenia, okej, mamy Cerberusa i mamy żniwiarzy. Tak jak mówię, tutaj z tyłu są jakieś polecenia. Tak jak mówię, ja starałam się nie spoilerować, więc nie do końca wiem, co jest czym, ale na pewno dam wam znać w recenzji. Ale no, widzę, że także z tyłu są po prostu jakieś odniesienia. No, będzie wszystko grane, będzie czytane. Okej, mamy płócienny worek też ze znakiem przymierza do losowania. Znaczy tak zakładam, nie? Że wrzucamy do woreczka i losujemy. Taki zwykły. Myślę, że też wszyscy gracze planszówkowi znają ten woreczki, nie? Bo to jest jeden i ten sam woreczek, tylko się <laughs> grafika zmienia. No i oczywiście figureczki są cudne. Tylko są takie malusie. Ja w ogóle gadałam z koleżanką z pracy, czy ona by przypadkiem nie chciała mi tego pomalować. Oczywiście byśmy się dogadały, nie? Wiadomo. Jakby, Aga, Aga, oglądasz to? Widzisz to? Jakie to jest malutkie? Jakby ty dasz radę? Weź napisz mi. Dobra, i to już było całe pudło. Jak widzicie, jest tego, no, jest tego naprawdę troszkę. A jeszcze przecież jest ten dodatek. Dobra, to zerknijmy na niego. Dobra, czyli w tym pudełeczku mamy figurki zrób sobie sam. O no, to znaczy jedyne co ja składałam i mam jeszcze nawet obcęgi od tego i pilniczki, to był Gunpla, to był e, ten Evangelion, e, jedynka. Bardzo fajnie się to składa, jakby co. Ale, ale nie polecam, bo łatwo polubić, a to jest bardzo drogie. W każdym bądź razie tutaj to nie są na wtyk, tylko chyba trzeba to posklejać, nie? Jakby składał ktoś... Napiszcie mi proszę w komentarzach, co ja mam z tym zrobić. Czy ja mam to posklejać kropelką? Znaczy, bo widzę, że mam je obciąć, nie? No to to, to wiem. Ale później to co? Kropelka? Kropelka wystarczy? Bo ona trochę rozpuści ten plastik, nie?
Jakby, napiszcie mi proszę, co ja mam z tym zrobić, bo ja nie składałam. Albo dajcie mi znać, do kogo powinnam się odezwać. Wiecie, nie chciałabym se zepsuć. No dobra, i to była cała zawartość pudła. Naprawdę jest tego trochę. To pudło też jest dość spore. Jakość druku jest bardzo ładna. To wa-, to Wam mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka. Bardzo ładny jest wydruk. Jest ostry, jest dobra jakość, natomiast we wszystkich tych elementach papier jest śliski i no mi się akurat to nie podoba, ja nie lubię takiego papieru. No to jest kwestia gustu. Figureczki też są bardzo ładnie odlane, jak na takie maciupkie, takie maleństwa. Także mam nadzieję, że rozpakowanie Wam się podobało. Dawajcie znać w komentarzach. No i co, zapraszam Was w przyszłości na recenzję. Zamówiliście sobie tą edycję? Dajcie znać. Do usłyszenia.